Dobra, dzień dobry, to jest druga część filmu. Ja już nagrywam drugą część.
A ja jestem Arabem. Proszę mnie pozdrowić na kanale.
Arab.
Teraz Filip będzie rzucał. I my. Filip walnął tam mocno. Nie przejmujcie się tym gównem.
Jezusie, ale oni męczą, męczą tego psa.
Nie przejmujcie się tym telefonem. To nie mój telefon. Dobra, ja zatrzymuję.
Jakoś to mamy ten samolot.
Jasiek, rzucasz.
Pomóżcie niewidomemu!
Uuu.
No grubo.
Pomóżcie niewidomemu.
Tu?
Teraz Wiktor będzie rzucał.
Dobra.
Wow.
Wow, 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 wow.
Daj kamerę Wiktorowi.
Dobrze!
Wiesz, że Wiktor było teraz swoją czas. Ej, wiesz co ja robiłem?
Nie
Daj.
Wiesz co ja robiłem?
nagrywać mojej twarzy.
Tak patrz. Tak, on był, on był tu, później był patrz. Maciaszek był tu, później był tu, tu, tu i tak coraz bliżej dawałem, zatrzymywałem.
Ej, teraz ja.
Teraz po Jaszku.
Bo ty rzuca... No.
Aha no.
Dobra, to ja rzucam.
Już moja część trwa. Dobra, leci. Widzimy się jak ja się weźmie samolot.
Tak.
No już się nagrywa. No Ja cię. Zostawcie 12.
Dajcie 12 albo trzy- e, 30 łapek w górę.
Niedługo nie, w pierwszej, w pierwszej części ma być 6, a w drugiej ma być 12.
No dobrze będzie, wiecie. Jak wam się spodobało to.
O, leci mój.
Spoko.
Jeszcze z 350.
Przybliżenie.
Poczekajcie, ja pobiegnę z kamerą. Zatrzymam.
Pokażcie Arabie. Proszę nie pokazywać twarzy. To jest Arab.
Subskrybujcie kanał.
Tak, dobrze.
Subskrybujcie film.
Mm. Cięcia są, wiecie, bo jak ktoś leci po samolot.
Słuchajcie, teraz rzuca Jasiek, ja i Filip. Jest koniec części.
Dobrze leci. Lądowisko. Wylądował! Pięknie! To było piękne! Komuś ktoś dzwoni.
Na razie nie odbiorę.
Dobra, teraz ja rzucam. Witam Państwu!
I pan Paweł.
Słaby trochę rzut, nie?
Sorry, musimy kończyć, bo do mnie ktoś dzwonił. Dobra, siema. Pamiętajcie, w pierwszej wersji części 6 łapek, w drugiej 12. Siema.
Tak, ja to też powtarzam, ale możecie więcej dać. Pa.
Pa.